Cześć, tu Kodi, to jest kolejny odcinek z gry Nuclear Throne. Dawno się już mam tą postać, ona nie ma żadnej przydatnej umiejętności. Biorę którąś strzelę. Jakiego postać, która cokolwiek robi. No jeszcze tak lepszy pistolet mózg. Jako jedyny potrafi nim dojść, to jest dalej nie wiadomo dlaczego. No, już na, na system ladu wystarczyło do ewolucji, to źle wygląda. Killery generują ammo. O dobra, większy fire rate. Tej postaci bardzo dobre. Wiem, co mógłbym nagrać, Moonlightera. Mam taką listę rzeczy do nagrania. E, Minecraft, e, Shield Wall, to kontynuować nagrywanie, coś Nuclear Throne. E, kontynuować Izaka, Don't Starve'a nagrać. Don't Starve'a chciałbym nagrać, bo ten Don't Starve'a dobry, ale... To mi zostało tą broń? Tak, to mi zostało tą broń. Tak to było jasne. No i git. Śpi. Machine gun. A to jest ten, ten co wcześniej miałem chyba. To jest i tak bardzo dobra broń. Bije tyle samo co pistolet, a tego samo ammo co pistolet, ale chyba trochę szybciej strzela. No i git. Jeden level na następnym levelu gwarantowany, bo nie wierzę, że tyle rady nie zbiorę. Eee... Leczenie H P przy bicie. Czas na eksterminację, deratyzację, o.
Ale fajnie. Trzymamy to. O nie. Nie podoba mi się. Dobra, teraz pytanie. Tak, jednym mutacją, dobrze liczyłem. Eee, więcej ammo dropi. Eee, przeciwnicy to mnie nie eee, dotknęło, otrzymają damage. Większy zasięg dla małych broni, w sensie dla tych, co eee, może słowa mi brakuje, broni białych, tych na blisko. Nie, więcej ammo i życia tracących. Bo jestem na tym levelu, a wolałbym nie zdechnąć. O Boże, przeszłem.
Mhm. Dobra. Rozumiem. E, dobrze. E, to był Nuclear Throne. Ja byłem Kodi. E, no i nie wiem, no i papa, czy coś. No, był krótki odcinek. Em, dobiliśmy kolejną tą. Mm, Dupiłem trochę z tym, że nie przeszedłem tej areny, bym ją przeszedł, to bym odblokował kolejną pozycję. Tą, nie tą. Więc za pozycję, tylko chciałbym się dowiedzieć, no i... No, no i cześć. Macham ręką. Prawie zapomniałem.